Czołem. Dzisiaj trochę klasyki, czyli Sześć bierze, Sabotażysta i Fasolki. Czemu? Ano temu, że te gry wróciły do nas w nowym wydaniu. Ja miałem jeszcze stare wydanie, które właśnie w sumie dobrze wie, gdzieś krąży po rodzinie, bo się to lata temu pożyczyło, potem dzieciaki w to grały i gdzie to jest obecnie nie wiem. W każdym razie ja miałem wydanie jeszcze od G trzy, to są lata temu, to jest naprawdę kilkanaście lat temu. Natomiast teraz wydał to Rebel. I mm, te gry niejako właśnie przez Rebla do mnie wróciły, tak można powiedzieć, do mojej kolekcji. Może, może uda mi się kiedyś odzyskać te moje stare egzemplarze, jeżeli dowiem się, u której kuzynki czy kuzyna ich dzieciaków to się obecnie znajduje, bo to po prostu krąży. Natomiast te gry są, uważam, nieśmiertelne, one są naprawdę świetne, one są fajnymi grami do pogrania w większej paczce. No, zajmują trochę miejsca na stole, natomiast są, wiecie, proste, dynamiczne, łatwe w nauczeniu się, bardzo szybkie w rozgrywce i jednocześnie dają sporo fanu. Ja nie będę ich nie wiadomo jak drobiazgowo omawiać, ponieważ robiłem to swego czasu na blogu, więc tam można spokojnie znaleźć materiały im poświęcone. Jest też dużo recenzji opisujących mechanikę. Ja bym chciał się skupić bardziej na moich takich osobistych doświadczeniach z tymi grami, dlaczego je polecam, oraz nad jedną rzeczą w odnośnie fasolek, czyli pewną zmianą, która hmm, nie wszystkim może się spodobać, aczkolwiek wiecie, to nie rzutuje na grę. Nie rzutuje na grę jako taką, a nie ingeruje w mechanikę, to jest bardziej dla takich, jak ja to bym ujął, no, może zabrzmi to brzydko, ale no, radykalnych fanów gier planszowych, którzy nie lubią, jak cokolwiek jest e, zmieniane. E, e, mianowicie chodzi o nazewnictwo. Mm, nazewnictwo kiedyś było hmm, bardziej proste. Mieliśmy ogrodnika, teraz mamy fasolkę ogrodową. E, mieliśmy kowboja, teraz mamy fasolkę kowbojską. Mieliśmy piromana, mamy teraz fasolkę piekielną i tak dalej i tym podobne. E, mieliśmy <clears throat> hipisa, mamy fasolkę wegańską. No, ja sobie zdaję sprawę, że no nie każdemu taka zmiana może przypaść do gustu. Mi osobiście to nie robi. Jakby, wiecie, No latem mi to powiewa, jak to jest nazywane. Ja mogę sobie to mówić po prostu dalej, nie wiem, tam hippies, czy jakiś ten. Liczy się obrazek, bo obrazek jest ten sam, mechanika jest ta sama. Mm, czyli musimy po prostu zebrać odpowiednią liczbę fasolek na przykład, żeby zgarnąć ilość odpowiednich monet. Monety to punkt, tak? Czyli mamy z tyłu te monety. Na przykład, żeby tutaj zgarnąć jedną monetę, muszę mieć trzy fasolki e, piekielne posadzone w jednym rządku, tak? Na jednej grządce, w jednej linii. No i teraz tutaj jeszcze taka jedna zmiana, rzeczywiście. Kiedyś to były karty, a teraz to są takie, takie papierowe planszetki, tak? Akurat to mi się podoba, bo to jest wygodniejsze niż taka y, karta. E, natomiast, no i mamy jeszcze te karty skrótów, tak? Z graczem rozpoczynającym. E, w każdym razie mm, widziałem trochę głosów takich na sieci, że o, jak tak można było to zmienić, brak szacunku, bla, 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 bla. Szczerze mówiąc, chrzanienie. Dalej liczy się to, że to jest fajna gra, czyli innymi słowy, mam konkretną ilość fasolek na ręce, bo dobieram nowe i mogę się wymieniać z innymi, żeby posadzić swoje fasolki. E, także specjalnie się e, wymieniam właśnie, na przykład oddaję ci, nie wiem, a, dam ci trzech kowbojów w zamian za na przykład jednego farmera. Przykładowo, tak? E, I oto, bo patrzymy na to, co, co ma większą wartość. Więc dalej jest ta sama mechanika, dalej jest to szybkie, dalej jest to proste, dalej jest taka duża interakcja na zasadzie trzeba patrzeć, co kto sadzi, co może mi się przydać, co kto mówi, że ma na ręce, mógłby się wymienić, czy mi się opłaca ta wymiana, czy, czy nie. Bo mamy ograniczony jakby no, czas, tak, pod tym kątem, żeby tam jak się skończy nam talia, to wtedy więcej nie, nie zrobimy. No i jest to proste, tak, czyli posadź fasolki, wymień się z fasolkami, zbieraj fasolki, tak, czyli zetnij dany rządek po to, aby zasadzić nowe, bądź żeby zgarnąć y, punkty, nie? No i teraz musimy w tym rządku mieć odpowiednią liczbę, e, liczbę kart, żeby w zależności od typu fasolki mieć odpowiednią liczbę monet, czyli punktów. Jest to właśnie dynamiczne i potem on się zmieniło. Jedyny ten, w cudzysłowie, mankament, to, to ta zmiana nazewnictwa na takie bardziej, nie wiem, yy, przyjazne, no nie wiem jak to nazwać, no w każdym razie mi to osobiście nie robi, aczkolwiek wiem, że są tacy radykałowie, którzy, których to bije. Dalej mamy sabotażystę. Oczywiście tu, tu i tu jest wersja bez dodatku wydana na razie. Pewnie dodatki się pojawią niedługo, tam z czasem i też swoje dorzucą. No i sabotażysta to jest e, gra, w której tak naprawdę mm, musimy zdobyć e, takie złoto, tak? Tutaj mamy takie karty złota, zbieramy bryłki złota. E, I teraz jedna osoba jest sabotażystą i nam psoci. My budujemy te tunele, chcemy zgarnąć właśnie takie bryłki złota, kto ich zgarnie najwięcej, ten tam też wygra. Mamy na przykład Wózki, które mogą nam pomóc. Mamy też narzędzia. Gdzie narzędzia? O! Mamy na przykład narzędzia, no ale też możemy mieć na przykład sytuację, że zostanie jakieś narzędzie zniszczone. No i musimy dotrzeć do tego, do punktu w tunelu. Mamy, zaczynamy tunel z jednej strony, potem musimy się dostać tam, do, do, odkryć tam jedną z trzech kart, żeby odkryć właśnie, gdzie jest to złoto, żeby zakończyć rozgrywkę. No a po drodze mamy tego sabotażystę, który wygra, jeżeli nam się nie uda, tak? Czyli naszej całej ekipie, my nie wiemy, kto jest sabotażystą, musimy odkryć, kto jest sabotażystą ee, i tą osobę jakby no spacyfikować za pomocą właśnie tych naszych kart, nie broń Boże ręcznie. Ee, I w ten sposób właśnie mm, reszcie górników, czy krasnoludzkich górników uda się wygrać, a jeżeli sabotażysta sprawi, że no jednak no nie dotrą, skończą się możliwości budowania tunelu, skończą się możliwości właśnie wykorzystania narzędzi, no to wtedy on wygrywa. Fajna gra z negatywną interakcją od trzech do dziesięciu graczy. Ja wiem z praktyki, jak graliśmy, że to się lepiej sprawdza na minimum pięć osób. Bo jednak ten element tego sabotażysty, wiecie, to jest tak samo jak w Battlestar Galactica, tak, z tym Cylonem. Ten element tego sabotażysty jest tym fajniejszy, im więcej graczy. Jak mamy tych trzech graczy, to siłą rzeczy, trzech, czterech graczy, siłą rzeczy wykryjemy, kto jest. Natomiast jak właśnie mamy tych sabotażystów, to trochę więcej, mamy, mamy tych graczy właśnie pięciu, dziesięciu, to się zaczyna kombinowanie, to w tym momencie jest takie podpuszczanie, to wtedy nie wiemy do końca, komu możemy zaufać. No jest to dużo, dużo ciekawsze. I ostatnia z tych takich gier to jest sześć bierze. Gra, którą kocham, której, z którą nie gram z moim ojcem, ponieważ on jest po prostu genialny w tą grę. To jest bardzo prosta rzecz, mamy karty od jeden do stu czterech, dosłownie tak ponumerowane, od jeden do stu czterech i naszym celem jest wpakowanie kart przeciwnikom. Mamy jakby taką pulę, powiedzmy, wytrzymałości. Trzeba wyzerować przeciwnikom ilość punktów, które oni mają. E, I teraz na co polega sześć bierze, ponieważ karty będziemy układać w linii. Mamy zawsze jedną kartę początkową. Jeżeli ułożymy, dołożymy w danej linii szóstą kartę, to ścinamy pięć poprzednich kart, a ta szósta staje się znowu kartą początkową w tej linii. I teraz karty dają nam punkty ujemne. I mogą być to na przykład pojedyncze, tak? Czyli mamy tam jeden punkt, no ale mogą być to na przykład czy dwa punkty, czy na przykład nawet pięć punktów w plecy, tak? Są karty, które naprawdę, naprawdę nam yy, brużdżą. E, także, mm, czy na przykład właśnie mamy takie po trzy. Także mm, gra jest o tyle ciekawa, no i tutaj jest, mamy tą najbardziej wredną, czyli daje nam, Boże Święty, siedem punktów w plecy, to jest pięćdziesiątka piątka, jest jedna taka karta, e, która właśnie ma aż, aż taki negatywny wydźwięk. No i teraz właśnie chodzi o to, żeby przeciwnikom wcisnąć te karty. Mamy ileś tych rzędów, My dokładamy karty i teraz, co jest ważne, będziemy dokładać zawsze rosnąco. I to robi, ponieważ na ręce mamy ileś tych kart, musimy tak tym obracać, żeby, wiecie, nie zablokować się, tak? Żeby nie było tak, że ja będę musiał cały czas ścinać, nie, bo na przykład nie będę mógł niczego dołożyć, no to muszę coś ściąć, żeby tam wyłożyć kartę początkową. A czasami w ogóle opłaca się coś drobnego ściąć, żeby wyłożyć nową kartę początkową. Trzeba się pozbywać umiejętnie tych kart z ręki. No i to jest właśnie to, że mamy niepowtarzalne karty, czyli od jeden do stu czterech, a mamy sto cztery karty. Czyli w tym momencie wiemy, co zeszło, co ja mam na ręce, czyli co przeciwnicy mogą mieć na ręce. No, gra jest mega pod tym kątem yy, i z tej całej trójki osobiście najbardziej lubię sześć bierze, bo jest najszybsza, najprostsza, najłatwiej się jej nauczyć, a jednocześnie jest jakby najtrudniejsza. Znaczy, oczywiście jest ten ładunek losowy pod tym kątem, że no nie wiemy, co dobierzemy na rękę, nie wiemy, co przeciwnicy mają na ręce, ale właśnie to jest tak jak w pokerze, tak, że trzeba blefować, trzeba właśnie kombinować, trzeba próbować odkryć, co kto ma. I jeżeli właśnie mamy, powiedzmy, na tych czterech, pięciu graczy, czy nawet trzech graczy, to jak najbardziej sześć bierze. Jeżeli mamy pięć w górę, no to każda z tych się e, nada, aczkolwiek to wtedy też możemy zacząć od sabotażysty, jeżeli lubimy ten element takiego właśnie niesponia. Natomiast też od tak czterech góry, bo tutaj jest napisane, że od trzech do pięciu, nie wiem, tak, nie wiem, powiedział cztery, pięć osób, to wtedy y, fasolki, nie? Ale powyżej pięciu osób to sabotażysta sześć bierze. Tutaj to zależność. Jeżeli chcecie bardziej pokerowo, to sześć bierze. Jeżeli chcecie bardziej się pobawić w typ, no, zdrajcy, to sabotażysta. To tyle ode mnie w tym materiale. Ja osobiście zachęcam do kupowania wszystkich tych trzech gier. One nie są drogie, a naprawdę dużo frajdy potrafią dać. Zjadają trochę miejsca na stole. Mimo wszystko, to, mimo że są gry karciane, zjadają trochę miejsca na stole. Najmniej akurat zjada ta. Rzeczywiście ta najmniej e, gowtronia, ale dalej potrafi e, swoje zeżreć. E, u mnie te gry zostają na stałe, to wydanie reblowe, bo mówię, nie wiem, gdzie jest to stare wydanie od G trzy, nie chcę mi się już tego szukać, skoro mam mm, no, dokładnie to samo w formie mm, zastępczej, tak, w formie reblowej. E, jeżeli wyjdą dodatki do fasolek sabotażysty, to też zalecam mm, je kupić, jeżeli Wam się te serie spodobają. sześć bierze, nie ma dodatków i w sumie nie potrzebuje. U mnie akurat ta gra najczęściej ląduje na stole. Także to tyle ode mnie na dziś. Widzimy się przy kolejnych grach planszowych i co? Grajcie! Hej!